I'm built for all the abuse. I got secrets that nobody, nobody, nobody knows.
Cześć moi kochani, dzisiaj przyszedł dzień na wyniki NTM. No bo przecież jakby nie inaczej. Zapisało się 31 osób, oddało 12, 11, coś takiego, nie pamiętam. W każdym razie wszystkie się tutaj wyświetlą, bo mam wszystkie ściągnięte. I chciałam wam też jedną rzecz powiedzieć, a mianowicie chciałam Was szybko spytać, czy chcielibyście, abym dokonała paru zmian na tym kanale. Nie mówię, że usuwać serial czy coś w tym stylu, ale na przykład co wam na przykład, nie wiem, nie pasuje w tym kanale. To tyle, a więc przejdźmy już do rzeczy. Każdy może dopisać się do tego NTM, ale osoby, które nie oddały pracy lub odpadły, nie mogą się dopisać drugi raz, a więc przejdźmy do rzeczy. Pierwsza praca jest Candy LPS. Ona dała mi dwa do wyboru, ale były tak śliczne, że musiałam oczywiście zabrać dwie. No bo są cudne, nic dodać, nic ująć. Naprawdę to jest profesjonalizm i uznałam to za perfekcyjną gazetę. Kolejną pracą jest to praca Abi LPS. Jest całkiem ładna, wykonana w tym samym programie, co ja wykonywałam, lecz no ten napis Harry Potter bierze ślub z Ginny Weasley mógł być umieszczony gdzie indziej, ale tak to jest ok. Kolejna praca to praca Kariny LPS. No jest tutaj troszkę krzywa, ale ona to robiła widocznie ręcznie. No i ta autokorekta zamiast aktorzy to akrorzy. A tutaj kolejna cudna praca The Crystal LPS, mówię, jest cudna, nic dać, nic ująć, ja tu nic nie komentuję, bo ona jest przecudowna. Kolejna praca jest Nicoletty i to jest taka praca rysunkowa. Zapomniałam wam wszystkim powiedzieć, że nie rysuje się NTM, także już tak nie róbcie, bo dostałam dwie prace. No jest tutaj w złym świetle zrobiona, także mało co widać, bo widać tą rękę i kamerę, także tak naprawdę nie róbcie, bo to brzydko wygląda. Kolejna praca to The Rocky TV. Osobiście jest całkiem ładnie zmontowana, no ale jednak to zdjęcie nie jest najlepszej jakości. Przede wszystkim dlatego, że jest w świetle lampy błyskowej, a to niezbyt perfekcyjnie wygląda, ale tak to jest całkiem ok. No i następna przecudowna praca Plamci LPS. Tutaj do niczego się nie przyczepiam, jest po prostu perfekcyjna, pięknie zmontowana, piękne zdjęcie, nic nie mówię. Kolejna rysunkowa praca, tym razem Melanie TV. No i to jest akurat rysunek, komentujemy, ja robiłam to zdjęcie, no bo no tak na szybko już robiłam, przyznaję się. Jest całkiem niezła, no ale to jest rysunek. Kolejna dość ładna praca, LPS Rolix. Mimo to uznam, że lepiej by to wyglądało w świetle dziennym, ale tak to jest bardzo ładna. Kolejna bardzo ładna praca poziomki LPS. Tu teraz mówię, że jest słaba jakość, ale to moja wina, bo ja robiłam to przez Mobizen, ale jest tak no naprawdę ślicznie, perfekcyjnie zrobiona, do niczego się nie przyczepię.
Kolejne cudo, praca JK, OK, LPS JK. Bardzo mi się podoba, nic dodać, nic ująć. Ja tu znowu nic nie komentuję, bo jest śliczna. Praca The Cream LPS jest bardzo ładna, również jest bardzo śliczna, mimo to zdjęcie mogło być zrobione, jak Pet Shop stoi, aniżeli jak jest on trzymany w ręce, ale tak to jest bardzo, bardzo ładna. A tu jest przedostatnia praca, Lowci 2015. Kolejna praca, nic dodać, nic ująć. Teraz nadchodzi ten czas, kiedy jedna osoba musi odejść z NTM na zawsze, a będzie to praca Nicoletta. Takie są już zasady NTM. I chciałam też powiedzieć, że to nie jest krytyka, tylko takie dobre rady, no po prostu rzeczy, które nie są idealne, ale jak widzieliście, były większość prac, które naprawdę nie były oceniane, były piękne. Następny temat, jaki musicie zrobić, to, uwaga, uwaga, moje wymarzone święta. Tak dobrze słyszycie. Pracę oddajecie do 28 grudnia 2016 roku. A więc z Wami się żegnam i dziękuję Wam za 458 subskrypcji. Dopisujcie się i oddawajcie pracę do terminu. Bye, bye!